Piękny.
Nie chce mi się łopaty brać, nie wiem, czy na Tytana brać łopatę.
Yy, nie ma raczej sensu. Dobra, mam, powiem, mam korytarze rangi takiej, że wolałbym jednak razem je eksplorować.
No i U P S na Fire Exicie zajebał mi silnik i stoi przy nim. Idę do ciebie.
Okej. Okay. No tu jest.
Dosłownie chłop się zrespił na silniku i mi zajebał, nie?
Yy, ale co mamy, ale jaka... Po...
Ja pierdolę!
Ło! Ale co, co ci zajebał na ten? No.
U P mi gość zajebał, no.
Bracken na końcu korytarza.
O nie, tam jest... On tam idzie. O. Nie, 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 nie.
Ty chory pojebie. Ja, ja bym tam pierdalał. Ja bym, mamy trochę tych drewna.
Nie, nie, nie.
Dobra.
O chuj! Dziadek do orzechów, nie?
Mhm. Startuję.
No ląduj, no.
Dobra, no dobra, dobra. O kurwa! Ja wiem, że ja często mówię, że jest dużo lutu, ale o kurwa ile lutu. No zobacz, ile tego było w jednym pomieszczeniu, nie?
Ładnie.
Tutaj naprawdę jest ślepa, tylko tutaj jest robocik. Tylko wyniosę.
Ja pierdolę! Nie! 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 Czemu ja? Czemu ja?
Na razie tylko wiem, że bra...
Bracken mnie, Bracken mnie nie lubi. Ja mam dość, znowu go spotkałem, kurwa. Ja idę odnieść rzeczy, kurwa, na statek już.
Dobra, ja idę zobaczę tam się. Kurwa, no stresuję się trochę chodząc tu.
Gigant.
No ja Brackena spotkałem, ale się wycofał.
Wraca już powoli z gigantem, będzie kurwa ciężko.
No dobra, no to idę już. Wziąłem łopatę i wszystko w górę.
No tu gdzieś jest po lewej na dole.
Słyszę właśnie, dlatego nie, nie, nie chcę wyskakiwać, tylko patrzę.
Udało się?
Ta! Nie wiem, gdzie on jest, zaraz zobaczę, czekaj, czekaj tam chwilę.
Jest przy tej latarence, kurwa.
<laughs> Widzę go. Kurwa, no nie wiem. Dobra, zrób, cho, zrób, chodź tu do mnie, spróbuj jakoś tutaj się do mnie dostać. Mam pomysł.
No.
Okej, okej, szybko, szybko to było. Jak będziesz uciekał przed nim, odliczam dziesięć, nie, dobra, nawet, nawet pięć do pięciu odliczam, sobie tepam, wtedy biegnę po itemy. Do dziesięciu.
Nie, dobra, dobra, zobacz, jak daleko odszedł. Nie, dobra, to jest idealny moment.
Uwaga, uwaga, biegnie.
Dobra, dobra, dobra. Zostawię tą, zostawię tą latarkę.
Trzy itemy udało mi się zdobyć.
Te...
No i stoi przy lucie. Chuju!
Ja jestem! <laughs> Zrozumiałem, że już teraz. <laughs>
Jezus Maria!
Ja rozumiałem, że już teraz, dlatego pobiegłem.
Patrz, kurwa, poszedł do lutu.
No wiem. Teraz też?
Gnoju! Ej, chuju. Jezus! O, o, dobra, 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 jest z tyłu statku. Jest z tyłu statku. Możesz spróbować. Gdzie z nim tu kajtuję. No, leć sobie, leć sobie. Ja patrzę na niego. Powiem ci, jak w moją stronę. Spokojnie, spokojnie, mam go tu, mam go tu.
Mogę?
Mam go tu, kurwa, idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie do tyłu. Ja że ginę, ginę. Nie wiem.
Ja idę tędy, bo ja idę do głównego wejścia. To idę do Fire Gridu, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, to ja idę do głównego wejścia.
Inaczej, w tą stronę da się je ominąć. Nie wiem, czy w drugą stronę da się wrócić.
Zobaczymy, czekaj.
No chuj, no. Tędy można skoczyć, nie? Wiesz?
Nie.
Ja. Dawid, kurwa, chłopie, no.
No co ja ci poradzę. No ile mamy, pokaż mi, podnieś mi to wszystko.
No.
No, tego co, tego co wiem, to mamy o stówę więcej.
No dobra. No u mnie jest dwie stówy za mało. Dobra, jest okej.
Kurwa, no jej. Nie ogarnęli. Wiktor, halo? A tu.
Okay.
Ile teraz kwoty?
tysiąc sześćset.
tysiąc osiemset.
Super.
Wykonalne. Tylko...
No, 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 no to jest to zrobienie.
No jest, jest, no. To mam lądować? Czy już jest pan gotowy?
Możesz, możesz, no.
Waszmość jest gotowa? No to let's go. A tu jest ślepa.
Jest maska tutaj, jak coś. Leży. Kurwa! No. No bo tu na wprost to jest. E, pająk tu jest.
Co to było?
Pająk, pająk.
Nie mam łopaty.
Wiem, wiem, wiem. No biegnij, bo to przed siebie olał.
Ja to... O Jezus Maria, ja pierdolę.
Hmm.
Co patrzy? Czy nie? Nie wiem, nie widzę, ale się zesrałem. Ja pierdolę. Dobra. E, spadamy?
Nie wiem trochę, jak stąd wyjść. Dobra, ło! Na styk w chuj, ale dałem radę.
Pięknie.
Ej, mawka, mawka, mawka. Ziomek!
Kurwa.
Dzień dobry. Dobra, on mnie goni, jest ten, jest ten. O kurwa, e, dobra.
Dobra, dobra, powoli. Pomocy!
No.
Weź go, dobij, dobij go, dobij go! Kurwa!
Łopatę potrzebuję! Nie! Mgła, no ale to nie powinien być problem.
Dobra, następnym razem trzeba będzie po prostu spierdalać.
Tu jest drugi.
A nie sprawdziliśmy pogody, ale chyba jest mgliście, mam wrażenie.
Znaczy nie, mglista, ja sprawdziłem, sprawdziłem. Jak zobaczyłem, że jest fogi, to miałem taki whatever. Dobra.
Mask z maskami to trzeba, muszą być co najmniej dwie osoby z łopatami. Wtedy najlepiej jest, bo...
Hmm.
No wiesz, jak osoba z łopatą zostanie złapana, to jest chuj, nie? A jak masz tak dwie, to jest lepiej.
Tak się rozdzielamy? To my się rozdzielamy, czy nie? To po chuj brałem to.
Nie.
Aha.
O chuj!
Rozumiem. Mhm. Tu jest wieżyczka, uwaga. Dobra. Tu jest kolejna na prawo.
Tam, tam, stary.
Dumper!
Nie goni cię chyba. O chuj. Nie, dobra. Jedna goni, jedna goni, jedna goni, jedna goni, jedna goni, jedna goni, jedna goni. Fire exit, fire exit!
<laughs> Go fire exit. <laughs> O, utility belt!
Chuj, to to.
Ale kurwa nie do podniesienia. <laughs>
No gówno.
No, może nie było takich sytuacji jak przed chwilą, kurwa, że maska wyjść.
Dobra, stary, idź po generator, jest już późno. Idź po, idź po generator, zaraz wyjdą postacie, nie? Możesz iść po maskę i generator.
<laughs> Dobra.
Albo idź po sam generator.
Ja pierdolę! Ty, ale się wystraszyłem, kurwa.
Ty kurwo jebana.
Jest przy schodach, nie? No ja cię ledwo słyszę, bo kurwa dziewczyny.
Ile mamy?
Było jeszcze, no. Ja myślę, na Tytanie musimy się bardziej wprężać chyba.
Dosłownie. Tak, no.
Bo my jesteśmy trochę do ostatniego momentu, no i potem tu maska, maska, gigant, psy.
No okej. To ląduj.
<laughs>
O chuj, widziałem, widziałem to. <laughs> Widziałem.
Markus?
Tak.
Powinien tu stać już znowu, nie? Z drugiej strony.
Jak chciał, jak chciał, kurwa, na się przywitać.
Świetnie, ja nie chcę się z nim witać, kurwa. On już się dużo razy ze mną witał.
No nic nie ma. Tutaj masz pomieszczonko, to raczej chyba nie będzie.
To jest gówno.
No.
O, kaczka. Zajebiście. Ja kurwa zaraz zostanę zajebany przez Brackena.
Mawka nas goni!
Tak?
<laughs> No a jak? Widziałem jak, przeskaki jak przeskakiwał, kurwa, w żółtym stroju.
Nie widziałem. A, to, to nie, to, to idziemy, to idziemy.
Widziałem jak przeskakiwał w żółtym stroju.
Oj, za, on tu zapierdala, on tu nie idzie, stary.
No,
On tu zapierdala, chłopie. Mam, mam dziewczynkę, mam dziewczynkę. Chodź kurwa do środka, bo zaraz mnie zajebią.
no jestem, jestem, jestem.
<laughs> Mam dziewczynkę.
Znaczy mamy osiemset trzydzieści, nie? Tysiąc, kurwa.
To jest ostatni, to jakby...
To jest ostatni.
Ja mam dziewczynkę, na dworze jest maska. Ja kurwa zaraz zginę, ja nie wiem, co ty chcesz ode mnie. Mogę stanąć kurwa na statku, jakbyś chciał ci wypatrywać rzeczy.
Jeszcze mamy cztery godziny, spokojnie.
No nie!
<laughs> No co? Co to było? Co to było?
<laughs>
Słucham? Słucham. Nie odezwałem się słowem. Dlaczego on tak podbiegł? Kurwa, halo?